Siemanko, witamy na kanale Moto Talks. Za oknem jeszcze konkretnie pizga, ale my startujemy z serią filmów na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Przed nami premiery i to, co bardzo długo, na co bardzo długo czekaliśmy, czyli premiera Yamahy M T zero siedem. A co jest lepsze od Yamaha M T zero siedem? dziewięć Yamaha M T zero siedem. Oglądajcie, zapraszamy. Yamaha M T zero siedem jest to jeden z najbardziej popularnych i najbardziej rozpoznawanych nakedów na rynku. Nakedów klasy średniej oczywiście. Co wpłynęło na jego sławę? Na rynku pojawił się w dwa tysiące trzynastym roku i od razu stał się jednym z najbardziej popularnych i najlepiej sprzedających się nakedów nie tylko w ofercie Yamahy, ale w ogóle. Na świecie sprzedało się ponad sto sześćdziesiąt tysięcy egzemplarzy, a w samej Polsce ponad cztery tysiące. Jest to naprawdę gigantyczna ilość. E, Co wpłynęło na sukces tego motocykla? Motocykl przede wszystkim o bardzo świeżym, nowoczesnym i ładnym designie. Podobał się użytkownikom młodym, jak również użytkownikom doświadczonym, którzy już mają swoje wyrobione gusty motocyklowe. Ale, e, jeżeli chodzi o to, co podobało się przede wszystkim, jazda tym motocyklem była bardzo lekka, bardzo zwinna, bardzo przyjemna. Dla osób, które ceniły dynamikę, rewelacja. Dla osób, które poruszały się dynamicznie w mieście, motocykl spełniał wszelkie potrzeby. E, I co, co na to przede wszystkim wpłynęło? Wpłynął na to genialny piec, silnik C P dwa, dwucylindrowa rzędówka, która generowała siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych i sześćdziesiąt siedem newtonów momentu obrotowego. Powodowało to genialny start ze świateł, świetną dynamikę, em, jak również bardzo dynamiczną pracę przy wyprzedzaniu, e, przy uzyskaniu prędkości maksymalnych, ale ten piec, e, generował też przepiękny gang, przepiękny dźwięk, który no, wyciągał z tego małego silnika naprawdę bardzo, bardzo dużo frajdy, bardzo dużo adrenaliny. Natomiast cechą, która miała bardzo duże znaczenie, była na pewno cena. W dwa tysiące trzynastym roku pierwsze modele M T siedem, które były bez A B S-u, kosztowały dwadzieścia dwa tysiące siedemset złotych. To był cenowy kosmos. Yamaha rozbiła wtedy bank i te motocykle sprzedawały się jak świeże bułki. Pomyślcie, siedemset w cenie sto dwudziestki piątki. To była rewelacja. Natomiast prze-, na przestrzeni parę, paru ostatnich lat, e, no, motocykl dostał trzy razy nową lampę, e, parę razy zmieniło się body, parę razy zmieniły się owiewki, ułożenie kierunkowskazów, lekkie modernizacje, e, estetyczne, e, zmiana wyświetlacza i to tyle. Ten motocykl niestety zrobił się troszeczkę przestarzały. Nie mówimy tu o piecu, który był dalej genialny, ale przede wszystkim o podwoziu, no i o całości, o elektronice, która niestety na tle konkurencji, czyli bardzo mocnego Tridenta czy bardzo, em, nowoczesnej Hondy, trochę odstawał od konkurencji, choć dalej był to jeden z, z najlepiej i świetnie sprzedających się motocykli. Dlatego Yamaha W tym roku stwierdziła, że czas na zmianę, wprowadza nowy model M T zero siedem. Jeżeli zastanawiacie się nad wyborem motocykla, y, nie wiecie, co do Was będzie pasować i, y, jaki motocykl będzie dla Was idealny, skontaktujcie się z nami, sprawdźcie sobie formularz kontaktowy w opisie filmu. Czy ja, czy ktoś z naszych pracowników skontaktuje się, odezwie się do Was, aby pomóc Wam w wyborze motocykla. Także zapraszamy. Przechodzimy do motocykla. Więc mamy tutaj całkowicie nowy motocykl. Nowy naked bike, który wygląda całkowicie świeżej, zdecydowanie bardziej dynamicznie. Zapraszam Cię tutaj od przodu motocykla. Zaczniemy od, od, ym, od przodu. Tutaj, jeżeli chodzi o przednią lampę, nie jest to już cyklop. Lampa nawiązuje delikatnie do M T dziewięć, czyli ten, e, ruch stylistyczny został powielony w naszej pięknej siedemsetce. Oczywiście światła pozycyjne, które zapalają nam się tutaj w tym miejscu, oraz światła mijania i światła drogowe jako ten LEDowy pasek. E, Lampa przypomina troszeczkę takiego liska łakomczuszka. E, Fajna stylizacja, jest to na pewno świeży styl, wygląda ładnie, na pewno musi się troszeczkę opatrzyć. Wielu klientów ceniło tą malutką lampę M T siedem i tą według mnie w bardzo dziwnym miejscu ulokowaną stacyjkę przed zegarem, gdzie trzeba było ten ruch wykonać, aby stacyjkę włączyć i wyłączyć. Tutaj mamy stacyjkę w klasycznym miejscu, tak jak i w M T dziewięć. Jeżeli chodzi o pozostałe części, ym, jakby stylistyczne, mamy tu całkowicie nowy zbiornik, całkowicie nową, tą taką atrapę wlotu powietrza, e, całkowicie przekonstruowany tył, stylistycznie jest zbliżony, ale jest to na pewno, ym, nie jest to powielanie starej konstrukcji, tylko są to nowe elementy. Zmieniła się również rama. Rama została, uwaga, o trzynaście procent usztywniona. Nie mam pojęcia, jak oni mierzą sztywność ramy i ten parametr nam tutaj podali, ale tak jest, rama jest sztywniejsza o trzynaście procent, co ma powodować, że ten motocykl przestanie być gumowy, przestanie być taki, e, miękki i taki misiowaty, co faktycznie troszkę przeszkadzało, ponieważ, e, cała rama, zawieszenie i elastyczność tego motocykla nie nadążało za silnikiem i ten motocykl faktycznie przy jeździe dynamicznej był trochę gumowy. Ma się to zmienić i ma być dużo lepiej. Co do samej pozycji, pozycja również się zmieniła. E, Motocykl ma teraz troszkę niżej podnóżki, więc jest więcej miejsca dla osób wyższych. Zmieniła się kierownica. Kierownica jest o jakieś dwa centymetry szersza, o dwa centymetry wyższa i o centymetr przesunięta w stronę kierowcy, więc też ma być lepsza poręczność i dzięki temu motocykl ma być bardziej zwinny. To, co jest dla nas najbardziej istotne i najważniejsze co do zmian w tym motocyklu, Jep, lagi. Przede wszystkim zmiana przedniego zawieszenia. Po trzynastu latach w końcu nie mamy tutaj klasycznego zawieszenia, tylko zmniejszoną masę nieresorowaną i upside down. E, Mamy tutaj zawieszenie e, z goleniami o średnicy czterdzieści jeden milimetrów, więc w końcu mamy tutaj porządne zawieszenie, które mamy nadzieję będzie sprawdzać się dobrze. Jeżeli jesteśmy przy przodzie, to co odpowiada za hamowanie, radialne zaciski hamulcowe, czterotłoczkowe, <clears throat> oczywiście dwie tarcze hamulcowe, więc super. Tu na pewno też będzie duża korzyść na plus na, na stronę Yamahy do y, kwestii hamowania. Tutaj możemy również zauważyć, że mamy całkowicie nowe felgi. E, Felgi są teraz robione tak jak i w M T dziewięć czy w Tracerze dziewięć, w tej specjalnej technologii em, kucia walcowanego na gorąco, rotacyjnie i tak dalej, i tak dalej. To wpłynęło na to, że te felgi są znacznie e, lżejsze, więc ta masa em, wirująca jest mniejsza i to ma poprawić e, jazdę tym motocyklem, e, ma po-, wpłynąć na, na, na lepsze parametry jezdne maszyny. Idąc dalej, mamy tutaj nasz klasyczny silniczek C P dwa, e, silnik, który no nie jest tu specjalnie zmieniony, choć oczywiście są pewne zmiany poczynione, jest sprzęgło antyhoppingowe. Mamy tutaj, uwaga, cały jeden newton, e, momentu obrotowego więcej, mamy sześćdziesiąt osiem newtonów, więc jest naprawdę konkretnie. E, ale wiadomo, nie to jest w tym motocyklu najważniejsze. E, jeżeli chodzi o całokształt, waga jest o jeden kilogram niższa niż w modelu zeszłorocznym, niż w modelu poprzednim. Co ciekawe, doszło tutaj sporo elektroniki, które spowodowały, że ten motocykl powinien być cięższy, ale czy zawieszenie, czy, y, specjalna technologia wykonania felg spowodowała, że cztery kilogramy elektroniki, którą dołożyli do tego motocykla, została skompensowana przez właśnie lżejsze felgi, czy przez lepsze zawieszenie. A co do elektroniki, tu zmieniło się kompletnie wszystko. Przede wszystkim przepustnica elektroniczna Ride by Wire pozwoliło zastosować kontrolę trakcji. Kontrola trakcji, która, em, podobnie jak w systemie, jak w M T dziewięć, jest możliwa z regulacją w dwóch poziomach. Na poziomie powiedzmy sportowym jedynka i na poziomie bardziej czułym, szybciej reagującym, czyli dwójeczka jako tryb powiedzmy deszczowy, czy tryb, e, bardziej, em, dla osób początkujących. Tu oczywiście wchodząc sobie w ustawienia, w ustawienia Y R C, możemy sobie te parametry wszystkie sprawdzić. W trybie sport mamy jedyneczki, czyli moc najwyższa, kontrola trakcji bardzo późno reagująca. W trybie street mamy moc średnią i kontrolę trakcji szybciej reagującą. I oczywiście jest tryb custom, gdzie możemy sobie ustawić poziom mocy jeden, dwa, trzy oraz poziom kontroli trakcji na jeden i dwa. Co ciekawe, jeżeli chodzi o ten parametr, zastanawiacie się pewnie, jaka moc przynależy do jedynki, dwójki i trójki. W obu przypadkach jest moc ta sama. Silnik generuje cały czas na każdym z trybów siedemdziesiąt trzy przecinek osiem konia mechanicznego. Natomiast oczywiście ta reakcja przepustnicy jest albo opóźniona, albo przyspieszona. E, te zmiany, moment obrotowy więcej, czy cała elektronika poprawiła dynamikę tego motocykla, co powoduje, że tryb jeden ma być mocniejszy niż zeszłoroczna M T siedem. Tryb dwa ma odpowiadać zeszłorocznej M T siedem, a tryb trzy oczywiście to jest mapa łagodniejsza, która powiedzmy będzie dla osób początkujących albo na gorsze warunki atmosferyczne. Natomiast Yamaha nie wprowadziła tutaj trybu Rain, ponieważ przy tej mocy, przy kontroli trakcji, przy bardzo dobrych oponach, no nie było takiej potrzeby, więc tego trybu po prostu nie ma. Jeżeli chodzi o elektronikę i dzięki systemowi, em, Ride by Wire, czyli tego Yamahowego Y C C T, mamy możliwość zastos-, zastosowania quick shiftera w górę i w dół. W końcu. Więc jak najbardziej użytkownicy tego motocykla będą mieli taką możliwość. Ale to nie koniec elektronicznych gadżetów. Bardzo fajną opcją jest to, że mamy tutaj ten nowy wyświetlacz, który możemy sobie customować, możemy zmieniać sobie jego wygląd, połączyć się z telefonem komórkowym, mieć możliwość wyświetlania wszystkich parametrów typu, em, S M S-ów, e, widzieć połączenia przychodzące. E, możemy sobie sprawdzić prognozę pogody, możemy sobie odpalić muzyczkę w interkomie, słuchać sobie, przełączać tutaj muzykę, czy podgłaśniać, ściszać, e, ale mamy również nawigację. Rewelacja, tak jak w M T dziewięć Garmin Street Cross, e, bardzo dobrze działający, instalujemy aplikację, łączymy się z telefonem i mamy za frikolca nawigację w takim oto fajnym miejskim nakedzie. Oczywiście to nie koniec bajerów, które tutaj Yamaha zastosowała. Mamy również akcelerator dźwięku. Przez te oto cztery piękne otwory będzie do nas docierał gang tego mocnego silnika. I tu w tym miejscu będziemy słyszeć, jak przy otwarciu przepustnicy zasysane jest powietrze. No i to ma powodować takie wrażenie super mocnego pojazdu i takiego no, basowego, basowego, e, wściekłego, e, jakby wibrowania, e, maszyny. Czy to będzie się sprawdzało w praktyce? Posłuchajmy. No, jakby nie było, jest. Jest efekt takiego basowego zaciągania powietrza, jakby ta puszka rezonansowa filtra powietrza była jakoś tak bliżej nas, żeby była otwarta, to na pewno pod obciążenie będzie dawało bardzo fajny efekt wizualny. Oczywiście jeżeli chodzi o układ wydechowy, klasycznie i tutaj niestety uwaga, Euro pięć plus, czyli mamy dwie sondy lambda, więc żaden z wydechów z zeszłego roku nie podejdzie, moi drodzy. Niestety musimy czekać, aż producenci zrobią coś nowego, zrobią coś za osiem tysięcy i wtedy możemy sobie kombinować. Dlatego całe szczęście, że ten pojazd na oryginalnym wydechu chodzi bardzo dobrze, bo nie wiem, czy jest sens tutaj pakować coś specjalnie drogiego, jakiegoś akrapa. No czekamy na to, aż pozostali producenci zrobią jakieś fajne wydechy, bo na pewno na sportowym wydechu ten motocykl ma bardzo, bardzo duży potencjał dźwięku. Co jeszcze? Oczywiście <coughs> na pewno słyszeliście o tym, że Yamaha wprowadziła system Y A M T, czyli zautomatyzowanej skrzyni biegów i w tym roku M T siedem otrzyma taką wersję, czyli siódemka Y A M T pojawi się z tą zautomatyzowaną skrzynią biegów, czyli nie będziemy mieli dźwigni sprzęgła, ani klamki, przepraszam, dźwigni biegów i klamki sprzęgła. Będziemy mieli tylko łopatki i możliwość zmiany trybu z automatu na manual. Dwa silniczki krokowe będą tutaj obsługiwały nam sprzęgło oraz obsługiwały nam zmieniarkę biegów, czyli M T zero siedem Y A M T będzie dostępne w salonach. Troszkę droższe, jakieś dwa tysiące więcej będzie ten motocykl kosztował, ale będzie miał dodatkowo jeszcze tempomat, więc ta wersja Y A M T będzie takim topowym modelem M T siedem, takim jakby bardziej prestiżowym. Na pewno jest to bardzo ciekawe rozwiązanie. System zmienia biegi perfekcyjnie i bardzo, bardzo szybko. Nie bójcie się tego systemu, przetestujcie koniecznie, ponieważ naprawdę pozwala nam się to w stu procentach skupiać na jeździe, wycio-, wyciskać z motocykla wszystko, a nie na tym, na którym biegu jedziemy. Reasumując, M T zero siedem dwa tysiące dwadzieścia pięć to kompletnie nowy motocykl w kompletnie nowym wydaniu, z kompletnie nowym wyposażeniem, ale cały czas w duchu tego samego, y, naked bike'a średniej klasy. Myślę, że pozwoli to Yamasze znowu wrócić na podium co najmniej naked bike'ów na, na światowym rynku, szczególnie, że cena tego motocykla nie różni się od ceny M T siedem w zeszłym roku, czyli są to przedziały trzydziestu pięciu tysięcy, dlatego uważam, że jest to dobrze wyceniony motocykl, jak na to wyposażenie wręcz bardzo dobrze. Dla tylko informacji, występuje w trzech kolorach. Nowy kolor Yamahy na, od tego sezonu to jest Ice Storm, czyli takie niebieskawe felgi, nie wiem jaki to jest kolor, bo mężczyźni za bardzo kolorów nie rozpoznają, dla mnie to jest niebieski i taki szary zbiornik. Oczywiście to, co będzie się zawsze najbardziej podobać, to Kolor czarno-czarny. Mamy tu połączenie koloru matowego i takich nie ma, nielakierowanych elementów, jak również kolor niebieski. Kolor niebieski, bardziej granatowy przód, granatowy błotnik przedni, natomiast zbiornik paliwa, jak również tylna część, tak jak felgi, w takim troszeczkę kolorze błyszczącym i w takim troszkę o, o jeden ton jaśniejszym zabarwieniu. Także tyle, jeżeli chodzi o M T siedem. Jeżeli chcielibyście się tym motocyklem przejechać, zapraszamy do nas do salonu, a tak jak wspomniałem, jeżeli zastanawiacie się nad wyborem motocykla, zostawcie swoje dane w formularzu, chętnie pomożemy. Czekajcie na następne odcinki, do zobaczenia.